Żeście przybyli. To jest ważne oczywiście, żeby ta zorganizowana grupa przestępcza, jedna z najgroźniejszych, jaką mamy w tym kraju, czyli sądy, żeby oni widzieli, że się ludzie organizują i nie dają po prostu się zamykać. Chciałem w dwóch słowach powiedzieć, o co chodzi, bo tu widzę niektórych ludzi, to można rozdać wszystkim, to są kopie różnych, to są kopie dwóch rzeczy. Aktu oskarżenia i odpowiedzi na akt oskarżenia. To trzeba wszystkim rozdać, bo to jest bardzo ciekawy dokument. Proszę Państwa, ja powiem ja to rozdam. Ja to wszystko, weź sobie, odłóż sobie komplet. Proszę Państwa, ja powiem, o co chodzi. Sprawa zaczęła się od tego, że 3 lata temu prezes sądu w Katowicach zorientował się, że będę uniewinniony w procesie, który wytoczono mi o sfałszowanie własnego podpisu. A jedynym dowodem na tą okoliczność była ekspertyza pani biegłej z Komendy Głównej Milicji Obywatelskiej Służby z laboratorium MOSB spod Wałbrzycha pani, która napisała, że ja sfałszowałem własny podpis i posłużyłem się tym podpisem 3 dni wcześniej niż go sfałszowałem, żeby już w ogóle było najśmieszniej. Czyli, że mam zdolność do poruszania się z szybkością światła. Otóż w tej sprawie prokurator wniósł o uniewinnienie. Wpierw mnie 2 lata ciągali, po czym pan prokurator na koniec mówi, no, że to wszystko jest absurdalne i niemożliwe i on wnosi o uniewinnienie. Jak prokurator wniósł o uniewinnienie, to prezes sądu w Katowicach, towarzysz Hejosz, podjął decyzję, żeby nas nie wpuścić do sądu, czyli wyłączyć jawność rozprawy w ten sposób, żeby nikt się nie dowiedział, ani ludzie, ani media, że jest wyrok uniewinniający. No bo nie mógł zapaść inny w momencie, jak prokurator wnosi o uniewinnienie. Pamiętacie, że wtedy przyszliśmy grupą, było tam z 50-70 osób, nie wpuścili nas do sądu, między innymi mojej żony biegłego, jest biegłym sądowym przecież, nie wpuścili posła Pięty, naszego szefa KPN-u z Bielska, który jest obecnie posłem PiS-u, nie wpuścili księdza Greckiego, naszego kapelana, prawda, KPN-u z Kalisza, nie wpuścili po prostu nawet osób zaufania publicznego, czyli posłów, księży i tak dalej. Wtedy złożyłem zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa. Skutek był taki, że prezes Hejosz podjął decyzję o aresztowaniu mnie ówcześnie na 14 dni za to, że się nie stawiłem 3 lata wcześniej na jakiejś sprawie cywilnej jako świadek. Się nie stawiłem, za niestawiennictwo. Napisałem w tej sprawie zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa i zostałem w odwecie aresztowany. W czasie pobytu w areszcie przydzielili mi na spacerniak 5 gangsterów z gangu Krakowiaka. I tak się zaczęła ta sprawa, która jest tu teraz. Bo ja jestem oskarżony o to, że na spacerniaku, rozmawiając z nieznajomymi mi gangsterami, którzy nie ukrywali, że mają po 12 lat do odsiadki mniej więcej średnio, że ci gangsterzy rzekomo ja ich miałem namawiać, żeby zabić prezesa Hejosza, a potem mu jeszcze nogi połamać.
Chociaż tu jest spór, czy wpierw mu nogi połamać, a potem go zabić, czy wpierw go zabić, a potem mu nogi połamać. Wszystko by to nie było takie bardzo groteskowe, gdyby nie to, że kilka miesięcy po wyjściu z aresztu, jak siedziałem 14 dni za niestawiennictwo się na sprawie cywilnej, prokurator przedstawił mi zarzut zbrodni. Przy czym zestawiając mi ten zarzut próby zabójstwa i połamania nóg prezesa sądu, nie wystąpił o tymczasowe aresztowanie, tylko o dozór policyjny. A sędziowie się dziwnie moim cudem jakimś w Pszczynie poznali na tym i uznali i przeszukanie w mieszkaniu za nielegalne, i stosowanie jakiegokolwiek środka zapobiegawczego, czyli nawet dozoru za nieuzasadnione. A ta sędzina tutaj uparcie od roku twierdzi, że Słomka nie przestrzega zasad, którymi jest poddany, bo ma obowiązek się meldować na policji. Taka cwaniara oczywiście sama tego nie wymyśliła, żeby była jasność. No przecież widać po niej, że ona tu w ogóle nic nie może, ona jest tylko figurantem. I w tej sprawie, co oni wzywają, to ja się stawiam.
Przepraszam pana bardzo, czy mógłby pan rozmawiać tam na polu, bo wie pan co, ja muszę zamknąć sąd.
Tak. Bo sąd już dawno należy zamknąć. Nie ma do czynienia wątpliwości.
No właśnie, ja się pytam, a pan tu jest.
Idziemy.
Wie pan co, naprawdę.
Idziemy, dobra, idziemy, idziemy.
Nie, ja dziękuję bardzo.
Zrobię z panią wywiad.
Nie, nie jestem taka.
Siedział, wiesz, jest tak pysznie w tej sprawie. Po prostu kpina w żywe oczy. Wiesz, jak nie jest źle.